Witam, w dzisiejszym odcinku zagram z moim kolegą. To więc na samym starcie trzeba krabowa forsa odebrać. I tu sklepik, pan krab tu wyskakuje. Niestety nie stać mnie na Patrycka. Tu nie stać mnie. I darmowy prezencik. Posiłek mocy. Ło, drugi poziom! Wow! Drugi poziom od razu. Okej, zero. Kontrolerzy, bo drugi poziom. Daj w ten tryb. Bo krabowa forsa trzeba zebrać do końca. I lecimy samolotem. Wow. Okej. Ja mam poziom drugi, jak widzieliście. To coś niesamowitego. Okej. O nie, on ma szpatułka. Kit. W ogóle Kit nie powinien zostać supportem. O! Widać jego kółko. Wow! No nie. Zjadł mnie. Nie idź, Wojtek, proszę. Nie. Nie, nie. 5, 4. Jest! Uciekaj! Okej. Jest! Krabo burgera daja. Puf, puf, puf! Ale fala poleciała tych baniek. O nie, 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 nie. A! Zabili mnie szpatułką. No nie, zaś kolejno zabili szpatułką. No i Wojtek był jako ostatni. Kotlety na nich się zrobili. Ale dobra, to... Dobra, może Griffem lepiej pójdzie. O! Ale fajny, Patryk tu jest. To jeszcze Kamil, nie wiem, może z nami zagrać. Elo. Aha, w bitwie. I okej, mój kolega skończył, więc teraz z kolegą gromy. Okej. Więc tak, ciężko będzie.
Ba! O! D! Pomocy! Mam mało HP. SpongeBob z kraboburgerem. O! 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 Jest! Ale mnie zabił niestety. To znaczy zabiła. O, jaki strzał Wojtek poleciał. Wojtek gra, nie wiem. Najlepszy gracz. Uff, daj! 900 tylko. Jest. O nie, Meg. Megi! Megi! O, zabił chociaż. Bąbelkami chyba, to znaczy mecha zniszczył. Za będzie miał klarnet. Tak jest, nie. Nie trafił. Najgorzej. Pyk, respia się. Okej. A, no nie! Mortis! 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 Nie, nie, ja uciekam. Ja uciekam. Dobra. Załatwieni. Pyk. O, o! Okej. O nie. O, zapomniał, że przez ściana. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, Meg biorę. Albo kogoś z supporta. Kit. No, nieźle, naprawdę nieźle. To znaczy nie, nieźle, naprawdę dobrze. Gaz, okej. A Kamil kogo? O, Panka. Trzech supportów to tak ciężko. Chociaż Kit to nie powinien być supportem, chociaż może tylko no bije w sumie. O! Ale mo chociaż ten, że leczy w kółko i się nabije ulta przez to. Okej, ja... Dobra, jednak tu idę. Bam. Troszkę lagi są. Kamil zginął. Jestem sam! Jeszcze z lagami. Jeszcze dur mi to pokazuje. O! Nie, Wojtek, kiedy się zrespisz? No nie.
Wow! Nie! Kamil, lecz mnie! No nie, jest! Ale i tak miał co zrobić. Proszę, zgiń. Aha, fajnie, że oni tylko nas. Nie, supporty same się nie nadadzą. To ja... A, mogę się ulepszyć. Dobra, na dwa poziomki. Ale maksymalny to jest. Okej, to jeszcze. Albo tam, albo to. Dwa takie. I jest. 11. poziom. Do dzieła. Jak tam nasz klub? Wow, wow, ile ten toksik mo. Za będzie 10 gemów następne. O, Mandy wybrał Camillos. Ta, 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 ta. Czemu ja śpiewam Piraci z Karaibów, a nie SpongeBob? Okej, Brawl. A. Jakby co, to jeszcze tak średnio umie grać tą postacią. Wow! Aha, Bonnie. Okej. A! Ona ma klopsika. Chyba więcej bije. A! Dobra, zmarnował trzy ataki. I jeszcze gadżet. Cubesik. Ten Cubes jest większy ode mnie. Okej, prawie mnie zabija tym klopsikiem. Dobra. Jaki jestem mały. Wow! A, on ma 12, nie pomyślał. A, nie wiedział, że on ma 12. Nie zauważył. 5 HP, nie! You dead. You dead. You dead! Dobra, poczekam na moich.
A! Jest! Niszczymy go! O nie, on też mnie zniszczy. On też mnie zniszczy na spokojnie! Jest! Nie, jeszcze ten! No i przegrana. Nie ma co zrobić, cytryna. O, Kamil! Ale i tak nie ma co zrobić. Hehe. Bardzo śmieszne. Jest! I tak nie mam co zrobić. A, no właśnie, zabili mnie. O, patrzcie, akurat miał misję. Okej. O, Star Drop. Więc teraz meduzy. Bym chciał. O! Polowanie na meduzi. Klub. <laughs> Czemu ja tu patrzę w ten klub? Taki fajny. A, już niestety nie gra chyba Kamil. Więc... O! Niestety już nie gra, więc sami gromy. Nie spodziewaliście się specjalnego gościa na odcinku. Jeszcze. O, patrzcie, jadą SpongeBoba. Bikini bottom, czyli bikini dolne. Ile medus? Ile medus? Papa. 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 Okej. Jestem myszką. Tararirarirara. Niszczym. A, dobra. Ale dwóch zabił. O, Kit! Gdzieś tu był. Kit gdzieś tu był. I już wiemy gdzie. Kit gdzieś tu był. Da, ta, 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 ta. Kit tu gdzieś był. O nie, szybko, szybko, trampolina, nie. Okej, tu jest kotek. No nie, pomocy, no. Okej, załatwił kto kota. To już wygrana. O! I. <laughs> Hehe, wygrana. Przegrali. Wygraliśmy. Przegrali. Wygrali my. Przegrali oni.
Uuu, misja skończona. Okej. O, Kamil znowu dołączył. Okej, to za klejnoty niech dają. A few minutes later. No nie, Kamil stoi. Jeszcze w ścianę walnął. Okej. Na samym początku fajnie się nabija ult. Chodź tu! Okej. O, musiał! No co ja robię? A! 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 Oło! Nie, nie, nie. Przegrywamy. O nie! Wszystko się sypie. Dobra, ale mam ulta i mogę kogoś podjechać. I okej. Chodź tu. Chodź tu, Gray. Aj. No nie, Mandy. Mandy. Candy. Yes. Mamy więcej czasu. Troszkę, dzięki mnie. No nie, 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 nie. Przegraliśmy, tylko można powiedzieć. Dobra, to pod tłustym krabem kupimy krabową forsę. Albo... Co tu jeszcze jest?
Albo zostawimy się na, jak nazbieram na tą ofertę, hehe. Że pomóc klubie. Chociaż mój klub się dobrze radzi. A, SpongeBob. Ile osób? Wszyscy już zagrali. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.